Witam serdecznie. Oto kolejny aceranek i poświęcimy naszej uwadze fragment, który pochodzi z czwartego rozdziału Ewangelii Jana. Jest, jak się przekonamy, przepiękny i zmusza do głębokich przemyśleń. Zmusza do tego, aby zastanowić się, kim tak naprawdę jestem, a jeśli uważam się za chrześcijanina, to czy to w ogóle jest prawda? Czytamy wersety od trzynastego najpierw do piętnastego, tak, do piętnastego. Odpowiedział jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Rzecze do niego niewiasta: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, by czerpać wodę. Odpowiedź tej kobiety lepiej zrozumiemy, jeśli chociaż przez chwileczkę przypomnimy sobie jej sytuację. Ona przychodziła do studni daleko poza miastem, z której cała wioska czy miasteczko czerpało wodę pitną. I zwykle tak było i tak jest po dzień dzisiejszy. Kobiety zajmują się dostarczaniem wody do domu, a czynią to wcześnie rano, w zasadzie zanim jeszcze się domownicy zbudzą i zanim zwierzęta zaczną domagać się pić. Ta kobieta jednakże przychodziła do studni w południe, wtedy kiedy był prawdziwy skwar i wtedy, kiedy w tamtych rejonach świata, jak my to dzisiaj nazywamy, ludzie mają siestę, odpoczywają. No i rzeczywiście są takie miesiące, lipiec, sierpień, kiedy rzeczywiście przebywanie o tej porze na zewnątrz i ciężka praca no, są nie do zaakceptowania przez ludzki organizm. A jednak ta kobieta ciężko wtedy pracowała. Co było przyczyną takiego jej postępowania? Z całości tej historii, zarówno z tego, co wcześniej można przeczytać i później, wiemy, że żyła w związku, który Biblia nazywa cudzołożnym. Nie miała męża, miała konkubenta, można powiedzieć dzisiejszym językiem. I oczywiście cała wioska miała ją na językach z tego powodu. Kiedy chodziła jeszcze z tymi kobietami rano, nie dawał jej spokoju.
Ale też była dręczona plotkami, pomówieniami, kłamstwami, obmową. I powiedziała dość, dość. Wtedy, kiedy nikogo tam nie będzie, ja tam pójdę. I właśnie tam rozgrywa się ta scena. Wtedy, kiedy ta kobieta przychodzi czerpać wodę. Z historii wiemy, z historii biblijnej wiemy, że Jezus znał jej sytuację i zaraz się o tym przekonamy. Natomiast ona no, nosiła w swoim sercu ciężki ból, ogromny ciężar przygniatał jej, jej serce i można jej tylko współczuć. Kiedy Jezus ją zobaczył, nawiązała się rozmowa, ale w końcu Jezus mówi to, co czytaliśmy. Ja mam dla ciebie wodę, którą jeśli napijesz się, to nie będziesz pragnęła na wieki. To jest taki rodzaj wody, która staje się źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. I cokolwiek byśmy o tej kobiecie nie powiedzieli, to jej odpowiedź świadczy o tym, że może nie do końca zrozumiała Jezusa, ale wiedziała, że On mówi o czymś, co było tak naprawdę pragnieniem jej serca. Posłuchajcie, koniec jej wypowiedzi. Panie, abym już nie pragnęła i tu nie przychodziła. Tu, w to miejsce, abym nie przychodziła, by czerpać wodę. To miejsce, w którym ona codziennie bywała, było miejscem jej klęski, jej porażki, jej wstydu. To było miejsce, którego nienawidziła, a jednocześnie było to miejsce, w którym codziennie być musiała. Iluż to ludzi tak żyje? Nienawidzą swojej pracy, nienawidzą miejsc, do których muszą chodzić, czasami nienawidzą ludzi, z którymi się muszą spotykać, czasami nienawidzą siebie za to, co zrobili lub czegoś, czego nie zrobili, lub za to, że czegoś nie zrobili. Ale muszą pewne rzeczy robić, muszą w pewnych rzeczach się sprawdzić, muszą w pewnych miejscach bywać. I nie ma od tego odwrotu. I to jest sytuacja, która jest nie do pozazdroszczenia. Ludzie czasami nie wytrzymują tego napięcia i tego ciężaru. Szukają jakichś środków, półśrodków do tego, żeby sobie ulżyć. Ta kobieta zrozumiała jedną najważniejszą rzecz. Jeżeli ja przyjmę to, o czym ten człowiek mówi, to ja nie będę musiała przychodzić do tego znienawidzonego miejsca. Uwolnię się od tego przekleństwa.
Wreszcie zapomnę o moim przeklętym życiu i będę mogła żyć spokojnie i swobodnie. Ona to zrozumiała z wypowiedzi Jezusa. Czy się myliła? I tak, i nie. Ponieważ wiemy, że kiedy już sytuacja się wyjaśniła, dalej chodziła do tego miejsca po wodę. Ale, i to wynika z tekstu Biblii, już nie była tą najgorszą, już nie była tą obmawianą, już nie była tą znienawidzoną, ale była jedną z mieszkanek swojego miasta, swojego, swojego miasteczka, która nawet prawdopodobnie cieszyła się szczególnym poważaniem. A więc nastąpiła zmiana, której oczekiwała, której pragnęła, ale ta zmiana nie nastąpiła w taki sposób, jaki ona myślała, że nastąpi. To nie jest może zbyt skomplikowane, ale warto uświadomić sobie, że my pragniemy zmian, szukamy zmian, dążymy do zmian, prosimy Boga o zmiany, ale te zmiany mają się odbywać w sposób, który myśmy zaplanowali. A kiedy dzieje się zupełnie coś innego, kiedy rzeczywiście te zmiany następują i kiedy rezultat jest rzeczywiście pozytywny, to jesteśmy zdumieni, jak Bóg to zrobił. Zrobił to, czego oczekiwaliśmy, ale w sposób, którego nie oczekiwaliśmy. Co było kluczem do zmian w życiu tej kobiety? Bo był tam pewien klucz i o tym kluczu teraz przeczytamy. Jezus mówi jej: idź, zawołaj swojego męża i wróć tutaj. Czyli wróć ze swoim mężem. Odpowiedziała kobieta mówiąc: nie mam męża. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie masz męża. Miałeś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. Kluczem do zmian, które nastąpiły w życiu tej kobiety, było wyznanie grzechu. Jezus postawił sprawę, można powiedzieć, na ostrzu noża. Idź. Idź i zawołaj swojego męża. Można powiedzieć, że w tej chwili, jednej chwili decydowały się losy tej kobiety. Można dywagować, ale co by się stało, gdyby powiedziała: a mój mąż i tak nie przyjdzie, a po co mam chodzić po swojego męża? A czemu do moich osobistych, prywatnych spraw się wtrącasz?
Gdyby coś takiego padło z jej ust, a tak naprawdę wylało się z jej serca, to jej życiu nic by się nie zmieniło. Dalej wiodłaby przeklęte życie, uciekając od wszystkich, od wszystkiego. I tak byłoby do końca ich, jej dni, już pomijając wieczność i brak zbawienia. Nie wiemy, co działo się w sercu tej kobiety. To jest w ogóle zdumiewające, że, że ta kobieta obcemu mężczyźnie, owszem, wyczuwała w tym mężczyźnie kogoś niezwykłego, ale jednak to był obcy mężczyzna. Do tego to był Żyd, ona była Samarytanką, a pomiędzy tymi dwoma nacjami panowała, jakbyśmy to powiedzieli, z przekąsem serdeczna nienawiść. I ona temu mężczyźnie mówi, nie mam męża, przyznała się do cudzołóstwa. Powiedziała prawdę. To naprawdę niezwykła historia i to niezwykłe zachowanie. Można powiedzieć, że Jezus jakby czekał na taką odpowiedź, ponieważ natychmiast jej powiedział, dobrze powiedziałaś. Powiedziałaś, że nie masz męża i to jest prawda. Miałaś już pięciu mężów. A ten, ten mężczyzna, z którym teraz jesteś, to nie jest twój mąż. Ja to wiem. Fajnie byłoby zobaczyć twarz tej kobiety. Oczy robiły się okrągłe, twarz się wydłużała. Ona była zdumiona. Była tak zaskoczona, że jedyne, co jej przyszło do głowy, to powiedzieć: Panie, ty chyba jesteś prorokiem. I tu też trzeba wyjaśnić. Prorok to był... Często używano zamiennika na, do słowa prorok i mówiono jasnowidz. Czyli ktoś, kto widzi coś ukrytego. I ona uznała, że skoro Jezus wie o niej rzeczy, o, której, o których ona mu nie wspomniała, a nie pamiętała, żeby kiedykolwiek go spotkała w życiu, powiedziała: Panie, ty chyba jesteś prorokiem. Tylko tyle była w stanie wydobyć z siebie. Ale to najważniejsze, co stało się w tej historii, nie powinno nam umknąć. Oto nieszczęśliwy człowiek, człowiek, który skomplikował swoje życie, nawet nie wiemy za bardzo, w jaki sposób to życie było skomplikowane, ale jeśli ta kobieta rzeczywiście miała pięciu mężów, którzy umarli, bo zakładamy, że tak było, to niech nikt nie myśli, że to nie pozostawiło śladu w jej życiu. Najprawdopodobniej byli to ludzie starsi, starsi mężczyźni. Ona musiała być o wiele młodszą kobietą. Wychodziła więc za mąż z takich praktycznych powodów. Po prostu kobieta nie mogła by być niezamężna, bo nie miała środków do życia. A więc te wszystkie jej związki były najprawdopodobniej raczej nieszczęśliwe.
To nie była kobieta, która, która doznała czy poznała prawdziwą miłość. Raczej kobieta, która była traktowana trochę jak przedmiot. Zresztą chyba sama siebie również tak traktowała. I kiedy kolejny, piąty mąż jej zmarł, kto wie, co się stało wtedy. Może właśnie ten, z którym była teraz, to był ten, którego kochała, ale z jakichś powodów nie chciała, bała się wyjść za niego za mąż. Ale to, że była z tym człowiekiem, to znaczy, że ten mężczyzna akceptował ten związek i to chyba raczej dobrze o nim świadczyło. No ale nasze dywagacje oczywiście są obarczone możliwością błędu i w związku z tym muszą pozostać dywagacjami. Natomiast widzimy wyraźnie, że kiedy, kiedy Jezus obiecuje jej wodę żywą, to ona mówi to wprost: Panie, żebym tylko tu nie przychodziła, żebym tylko nie musiała wykonywać tej codziennej czynności, która jest dla mnie wielkim przekleństwem i obciążeniem. I miała na myśli oczywiście swoje sąsiadki, kobiety z miejscowości, które no szczerze ją nie lubiły, czy nawet nienawidziły. Nie wiemy dlaczego. A być może po prostu z zazdrości, bo widziały, że ten związek jest gdzieś zbudowany na miłości. Przecież taka możliwość istniała. Nie można jej wykluczyć. Jezus właściwą osobę zapytał i uzyskał odpowiedź, która otworzyła drzwi do zmian, do prawdziwej przemiany. Wiemy później, jak, jak głęboka była rozmowa pomiędzy tą kobietą a Jezusem. To może jest w ogóle na, na inny czas. I wiemy, jaka była reakcja mieszkańców, którzy nagle zaczęli jej słuchać i w końcu zaakceptowali ją jako jedną z nich. Zmieniło się w życiu tej kobiety. Ale nic by się nie zmieniło, gdyby nie przyznała się do grzechu, gdyby go nie wyznała, gdyby nie zdecydowała się stanąć przed tym obcym mężczyzną, duchowo obnażona, ze świadomością, że kiedy powie prawdę, to może się skończyć ta miła rozmowa, bo ten ktoś może ją po prostu potraktować jak cudzołożnicę. Ale była gotowa na to. Powiedziała prawdę. Pytasz? Odpowiadam. Dalsza część rozmowy też była dla niej zaskoczeniem, bo rozmawiali o niezwykłych, naprawdę niezwykłych rzeczach. To nie była jakaś przeciętna kobieta.
To była kobieta, która miała głębokie duchowe życie i poszukiwała, głęboko poszukiwała. No ale tak jak ślepiec w ciemności, niczego znaleźć nie mogła. Musiało przyjść światło, światło z zewnątrz, światło w osobie Chrystusa. Jeśli słuchasz tego, a chcesz zmienić swoje życie, to pamiętaj, że nie masz władzy, ani siły, ani mocy, aby cokolwiek zmienić w swoim życiu sam, sama, bo to jest niemożliwe. Opierasz się tylko na własnych doświadczeniach, na własnym rozumie, na własnych umiejętnościach, ale to nie wystarczy. To jest daleko niewystarczające. Żeby dokonać prawdziwej zmiany, potrzeba mieć światło, które jest spoza nas. I takim światłem dla nas jest Chrystus. On sam powiedział: ja jestem światłość tego świata. Świata, który żyje w ciemności i w grzechu. Jeżeli chcesz zmiany, musisz się zwrócić do Chrystusa. On zresztą często sam wychodzi z inicjatywą. Sam przychodzi do człowieka, sam objawia człowiekowi siebie. Ludzie nie zawsze chcą to zaakceptować. Nie zawsze są zadowoleni, w cudzysłowie zadowoleni, z wyników takiej wizyty Chrystusa w swoim życiu. Ponieważ ta wizyta zwykle, no niestety kończy się bolesnymi wnioskami. Muszą nastąpić zmiany, a nie zawsze chcemy tych zmian. Można powiedzieć, że jak czytamy Galacjan dwa dwadzieścia, świadectwo apostoła Pawła, to jak w pigułce widzimy bardzo mocno skondensowaną prawdę o konieczności zmiany w życiu człowieka. Zmiany, która by naprawdę dała człowiekowi pokój, radość i zwycięskie życie. Apostoł zaczyna to swoje świadectwo słowami: ja już nie żyję. Ja już nie żyję, ale żyje we mnie Chrystus. I właśnie coś takiego Chrystus zaproponował tej kobiecie. Dam ci taką wodę, że stanie się źródłem żywej wody, wytryskującej ku życiu wiecznemu. Chrystus jest źródłem, które tak funkcjonuje. Chrystus zaproponował jej siebie samego. Kiedy Pan przychodzi do życia człowieka, to nie daje półśrodków. Nie daje czegoś, co byłoby dobre na chwilę, ale daje wszystko, co ma, czyli siebie. Chcesz zmian w swoim życiu? Przyjdź do Chrystusa. Przyjdź i powiedz Mu prawdę. Amen.